Ach, Karrion, Karrion. Co oni tobie zrobili? Pamiętacie jeszcze jego debiut, jego pierwsze wejście podczas jeszcze Performance Center ery, kiedy każdy miał takie wow, to jest przyszła gwiazda, to jest przyszły main eventer. W jednym słowie to jest przyszłość World Wrestling Entertainment. No ale jak widać, plany potoczyły się nieco inaczej. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska. Oto kolejny odcinek W W E Shortcut. I dzisiaj porozmawiamy sobie o Monday Night Raw z dnia dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Odcinek miał się pojawić zdecydowanie, ale to zdecydowanie wcześniej, jednak przez problemy techniczne, no to ja mam aktualnie na zegarze godzinę dwudziestą, więc pewnie zanim to wstawię, to będzie godzina jakaś dwudziesta druga, więc mam nadzieję, że za to poświęcenie zobaczę dużo łapek w górę pod tym materiałem. Jesteśmy po największej imprezie lata, jednak nie zwalniamy, ponieważ już niedługo wracamy do naszych ulubionych gal pay-per-view, czyli tych mających miejsce w Arabii Saudyjskiej. Już nie mogę się doczekać tych Goldbergów, Undertakerów i Brocków Lesnarów. E, no a tymczasem przypominam jeszcze o subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, i zobaczmy, co wydarzyło się na czerwonej tygodniówce. Pierwsze, co ujrzeliśmy, to promo mistrza W W E Bobby'ego Lashleya wraz z jego menadżerem M V P. Stwierdzili, że wiedzieli, że Goldberg będzie godnym przeciwnikiem dla Lashleya na SummerSlam, jednak nie wiedzieli, że razem z Goldbergiem będzie jego syn. Mimo tego, że pokazał się z całkiem niezłej strony, to tylko udało mu się rozwścieczyć The Almighty W W E Championa, który po prostu Goldberga rozpieprzył. Następnie M V P powiedział w sumie podobną rzecz co na SummerSlam, czyli że no potem syn Goldberga zaatakował, ale skąd Lashley mógł wiedzieć, że to był akurat syn Goldberga, to mógł być każdy, to mógł być każdy z widowni, ktokolwiek by to zrobił, to Lashley zareagowałby dokładnie tak samo. No i zaczęli wszystkich nazywać tchórzami, Goldberga, że się poddał, no i fanów, że żaden nie byłby w stanie pokonać The Almighty W W E Championa i wtedy na arenie pojawił się ktoś niespodziewany, gdyż był to mistrz United States Damian Priest. W skrócie powiedział, że on nie jest tchórzem, że on nie skacze od tyłu i twarzą w twarz wzywa mistrza W W E na pojedynek one on one. Na początku Lashley nie był tym pomysłem jakoś mocno zachwycony, ale kiedy Priest powiedział, że no, jeśli nie zaakceptujesz, to będziesz tchórzem, no to wtedy się wkurzył, no i zaraz dostaliśmy właśnie ten pojedynek. No i na papierze Champion versus Champion, United States kontra W W E, Damian Priest kontra Bobby Lashley. Był to materiał na niesamowitą walkę, jednak w sumie nie zdążyła się ona rozkręcić, kiedy od tyłu Damiana Priesta zaatakował Sheamus, oczywiście dyskwalifikacja, potem na pomoc przyszedł Drew McIntyre, dostaliśmy reklamę, wtedy pewnie pojawił się na arenie Teddy Long i powiedział yeah, we're gonna have a tag team match, playa, i po reklamie dostaliśmy właśnie pojedynek Lashley i Sheamus kontra Drew McIntyre i Damian Priest. No i tutaj, no, walka była zdecydowanie, ale to zdecydowanie lepsza, szczególnie dlatego, że nie trwała dwie minuty. Panowie dali naprawdę kilka ciężkich movesów, wiadomo, McIntyre i Sheamus znają się od lat, Damian Priest zdążył się poznać z Sheamusem, Lashley również nie jest byle kim.
W końcu jest mistrzem W W E, ale jak to się zakończyło? Otóż w pewnym momencie Lashley stwierdził, że a pierdziele to idę sobie. I oczywiście Sheamus był taki, co tu w sumie właściwie się stało. I to wykorzystał chyba Drew McIntyre, wykonał Claymora i w taki sposób drużyna Face'ów odniosła zwycięstwo. Było to takie troszeczkę znikąd, w sensie nie wiem, dlaczego Lashley tak nagle stwierdził, że a w sumie to, to nie chce mi się walczyć czy cokolwiek i odszedł od Sheamusa. Sama walka naprawdę na plus, zakończenie dające do myślenia. Przez sekundę myślałem, że być może będzie to prowadzić do walki Sheamus kontra Lashley na Extreme Rules, ale jak się potem dowiemy, myślę, że może być z tym ciężko. No bo wiadomo, Damien nie pójdzie na Lashleya, ponieważ jest mistrzem United States, a McIntyre nie pójdzie, ponieważ nie może pójść, chyba że W W E już o tym zapomniało. Dalej wywiad z Doudrop i myślałem, że zakończymy z tym idiotycznym imieniem po tym, jak ta odwróciła się od Evie Marie na SummerSlam, ale okazuje się, że Doudrop spodobało się to imię, więc tak pozostanie jej super ekstra. Vince McMahon na pewno ma szeroki uśmiech aktualnie na twarzy. W sumie nic konkretnego nie powiedziała, tyle tylko, że nie wiem, czemu byłam tyle czasu u boku Evy Marie. I tutaj się zgodzę, ponieważ chyba przy okazji już drugiej walki były pomiędzy tymi zawodniczkami spięcia, więc no trwało to zdecydowanie zbyt długo, ale że no niedługo skopię tyłek Evy Marie, potem Eva Marie zaatakowała Doudrop, więc szykuje się ich rywalizacja, w przyszłym tygodniu dostaniemy ich walkę, więc tak. No i przechodzimy do naszego ulubionego punktu każdotygodniowego omówienia Monday Night Raw, czyli walka Karriona Krossa i o Jezus, co oni z nim zrobili? Zostawcie go, on i tak już nie żyje. No i niektórzy powiedzą, że ale to tylko maska i faktycznie to tylko maska, ponieważ przynajmniej w tym tygodniu Ricocheta zasquashował, ale kiedy po prostu to zobaczyłem, to ja miałem tylko takie X D, <laughs> co oni robią. Ale tak, Karrion Kross debiutuje w swoim, nie wiem, nowym gimmicku gladiatora. I o ile takie jednorazowe wejście, powiedzmy, na jakieś gali pay-per-view, no to uznam za spoko, tak jeśli ma co tydzień tak wychodzić, no to <laughs> kurde, co to jest, Lord Tensai? Co to ma być, W W E? No ale dobra, to nie jest program o modzie, to jest program o wrestlingu. Karrion Kross w kilka minut, znaczy w kilka minut, w kilkadziesiąt sekund squashuje Ricocheta, no i chyba możemy przejść dalej. A dalej na zapleczu spotkali się Sheamus z Bobbym Lashleyem, Lashleyem, jakkolwiek by to odmieniać. Sheamus był wściekły na to, że Lashley się od niego odwrócił, a Lashley powiedział, że ej, w sumie nie mamy żadnych powiązań ze sobą, więc w sumie whatever. No i potem się dowiemy, że w przyszłym tygodniu będzie walka Sheamus kontra Bobby Lashley, więc nawet jeśli mieliby ciągnąć tą rywalizację do Elimination, nie do Elimination, <laughs> przepraszam, do Extreme Rules, no to już ją trochę zepsuli, ponieważ dostaniemy ich pojedynek już w przyszłym tygodniu.
Ponieważ tak będąc szczerym, to nie wiem, jaki będzie rywal dla Lashleya na Extreme Rules. Ten Sheamus nawet mógłby pasować, mimo tego, że jest on heelem, ponieważ no podbudowanych face'ów aktualnie mamy jak na lekarstwo na Monday Night Raw, więc mam nadzieję, że no nie zepsują tego i być może pociągną to do Extreme Rules, a nawet jeśli nie, no to może coś fajnego wykombinują. Wierzę w was W W E, mimo że na pewno nie powinienem. Teraz pora na jedną chyba z jedynych zapowiedzianych rzeczy na Monday Night Raw, czyli występ Logana Paula w Moist T V. W ogóle piękne było to, że Logan Paul dostawał najbardziej heelową reakcję od chyba aktualnie wszystkich gwiazd W W E. W sensie nie pamiętam, kiedy ostatni raz ktoś aż tak bardzo został wybuczany na arenie. Morrison coś tam zaczął się pytać o jego walkę, czy tam o walkę jego brata, w sumie nie interesuje mnie to za bardzo, ale na arenę wyszedł Miz, który dostał naprawdę bardzo, bardzo fajną reakcję. No i ta reakcja pociągnęła się dalej, gdyż zaczął on, no co ja będę mówić, cisnąć Logana Paula na przykład, no ciekawe, w której rundzie twój brat zostanie znokautowany. Tam oczywiście Paul się wkurzył, podszedł do nich John Morrison i powiedział, no chciałbym zobaczyć, jak Logan nokautuje The Miza. Miz takie, pff, co ty właśnie powiedziałeś? Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. I zaczęła się kłótnia, zaczęli się wymieniać zdaniami. E, Logan Paul powiedział, dobra, ja tam sobie idę. No i tak się kłócą, kłócą, kłócą o różne rzeczy, typu, że nie wiem, Miz nie lubi dripsticków i tego typu rzeczy. I potem wyszedł Xavier Woods, tam zbił pionę z Loganem Paulem, ponieważ podczas tego proma było takie coś, że Miz powiedział, no jestem ulubioną gwiazdą Logana Paula, a Logan Paul powiedział, że nie, ja wolę The New Day. Ciekawe, gdzie jest Kofi. Nieważne. Xavier Woods kontra The Miz i w sumie ta walka była po to, żeby pokazać, że już The Miz i John Morrison tak dobrze się nie dogadywują, ponieważ w pewnym momencie Johnny Drip Drip wziął te swoje dripsticki i zaczął je rozlewać i miało to potem pomóc Mizowi, nie wiem, rzucić Xaviera na schody, jednak potem to się odwróciło przeciwko niemu, a potem no to chciał Morrison pomóc swojemu przyjacielowi, jednak ostatecznie zdekoncentrował sędziemu, kiedy Miz wykonywał roll-up, potem Xavier wykonał roll-up i w taki sposób zwyciężył. No i John Morrison chciał się pogodzić, zaczęli tam tryskać wodę do publiczności, jednak dla Miza było to wystarczająco dużo i zaatakował Johna Morrisona, czyli e, tag team John Morrison i The Miz aktualnie przestaje istnieć i w sumie co o tym myślę? Panowie byli ze sobą gdzieś od T L C dwa tysiące dziewiętnaście, o Jezus Maria, to dużo czasu, ponieważ wtedy chyba zadebiutował Morrison, w sensie powrócił po tym, jak The Miz przegrał z Brayem Wyattem na T L C właśnie. No i mieli oni swoje momenty, większość czasu byli jednak w Thunderdome erze, myślę, że jakby była publiczność, to lepiej by mogli wykorzystać swoją współpracę, jednak chyba będę dobrze wspominać, mimo że większość czasu byli cringe'owi i mieli taki problem, że byli za długo w jednych rywalizacjach, na przykład rywalizacja Miza z Drew McIntyrem, w sensie Miza i Morrisona, albo rywalizacja ostatnia z Damienem Priestem. To po prostu trwało zdecydowanie, ale to zdecydowanie zbyt długo.
E, co było w sumie przed Drew McIntyrem? Nie pamiętam. A, Otis. Tam też trochę walczyli ze sobą. Jednak mówię, myślę, że jakby była publiczność, to mogliby wykorzystać ich lepiej. E, a teraz jest rozłam, John Morrison chyba jest face'em, The Miz jest heelem i za tydzień dostaniemy ich pojedynek. Mogli to pociągnąć dłużej, nawet mogła być to walka jakaś na pay-per-view, no ale skoro chcą tak wszystko szybko kończyć, no to niech im będzie. Już wolę to, niż jak mają walczyć ze sobą dwadzieścia razy, co nie jest powiedziane, że tak się ostatecznie nie stanie, jednak mam nadzieję, że nie. Yy, Później przeszliśmy na zaplecze i Nikki Cross powiedziała do Rhea Ripley: ej, może zawalczymy z Nią Jax i Shayną Baszler. I taka cool Rhea Ripley, którą znamy z czasów N X T, powiedziałaby w tym momencie: get the hell out of me. I tak powinna powiedzieć. Ona powiedziała: no dobra, dobra, dobra. Yy, Jakaś winietka z dwadzieścia cztery siedem Championship, tam coś tam Reginald mówił, dał lody R-Truthowi i Akirze Tozawie i uciekł wózkiem od lodów, whatever. A następnie segment z udziałem R K Bro, gdzie Riddle ekscytował się celebracją zdobycia tytułów Raw Tag Team. Orton był spokojny, powiedział: Riddle, ja tam nie lubię celebracji, nie lubię tam tego wszystkiego. Zrobię to, tylko nie zrób ty nic głupiego. I wtedy Riddle odpowiedział: Randy, czy ja kiedyś zrobiłem coś głupiego? Och, jak ja ich kocham, po prostu niech oni mają te tytuły na zawsze. Niestety dla wszystkich fanów storyline'u Jinder Mahal kontra Drew McIntyre muszę powiedzieć, że ta rywalizacja chyba się zakończyła, gdyż dzisiaj Jinder Mahal zmierzył się z Mansurem, więc też wszystkich fanów rywalizacji Mansoor i Ali kontra Mace T-Bar również zasmucę, ponieważ ta rywalizacja chyba również się zakończyła. Ale chodziło o to w tej walce, że przed walką Mansoor powiedział Aliemu, że on nie chce, żeby Ali interweniował w tym tygodniu w ich walkę, bo on chce wygrać tak jak należy. No i Jinder sobie walczył i w pewnym momencie tak podszedł do narożnika i zaczął nawalać. Sędzia policzył do pięciu, powiedział yy, D Q, no i było D Q i Jinder się cieszył, mimo że przegrał. W sensie ja wiem, że on nie będzie nowym mistrzem W W E, przynajmniej mam taką nadzieję, ale no mógł starać się wygrać, a nie po prostu dać się zdyskwalifikować tak po prostu i potem jeszcze mówić: o, ale ja jestem super, Viri, szanki, bicie mi brawo. O Jezus Maria. Eee, potem segmencik z Damienem Priestem i Drew McIntyrem i w skrócie McIntyre powiedział, że no kiedyś tam piłem z Sheamusem, a dzisiaj zobaczę, jak ty pijesz. Więc jak widać, panowie mieli dobre plany na wieczór. Następnie na arenę wyszła nowa mistrzyni Raw Tag Team, czyli Charlotte Flair, wzięła mikrofon i dała ona całkiem przyjemne promko. Na początku wszystkim przypomniała, ile to razy zdobyła ona mistrzostwa kobiet jakiekolwiek, w sensie i Divas, i SmackDown, i Raw, i że ma tych title reignów już dwanaście, że nikt nigdy nie będzie w stanie dorównać jej osiągnięciom, że wszystko zrobiła sama, że nie potrzebuje nikogo, aby to wszystko osiągnąć. Będzie trzymała ten tytuł ile tylko będzie chciała, a następnie zaczęła się porównywać do Nikki Ash, mówiąc takie, no patrzcie na nią, jakaś kurde kobieta w stroju superbohaterki, tak powinna wyglądać mistrzyni Raw.
I ja chcę przywrócić prestiż tego tytułowi, ja chcę przywrócić prestiż tygodniówce Monday Night Raw i ja chcę po raz kolejny stworzyć kobiecą rewolucję. Ja ją rozpoczęłam ileś tam lat temu, ile to było? Przed WrestleManią trzydziestą drugą, szybko matematyka, uuu, pięć i pół mniej więcej powiedzmy. I teraz ja zrobię to ponownie. Mam taką nadzieję, ponieważ Charlotte jest dobra i wierzę, że będzie ona w stanie cokolwiek zmienić i że na przykład te tygodniówki z tygodnia na tydzień będzie się oglądać coraz lepiej. Jednak czy na długo, ponieważ na arenie usłyszeliśmy muzykę Alexy Bliss, która przyszła, aby przywitać się z Charlotte i to chyba dało nam wystarczająco dużo informacji, czyli w skrócie Alexa Bliss kontra Charlotte na Extreme Rules. Nie będę jak na razie nic mówić, dam temu story się rozkręcić. Na ten moment nie zrobili jeszcze jakichś dziwnych spooky scary rzeczy, ale jeżeli ma to wyglądać jak do tego momentu, w sensie wiem, że Alexa się rozkręci, jednak na razie nie jest źle. Nikki Almost and Superhero i Rhea Ripley kontra Shayna Baszler i Nia Jax. W ogóle ja byłem pewien, że Shayna Baszler i Nia Jax jakieś dwa trzy tygodnie temu się rozłączyły, ale jak widać... Jak widać nie. Jednak czy to wyszło im na dobre? No chyba nie za bardzo, ponieważ przegrały kolejny pojedynek przez miscommunication, ponieważ pod koniec tam Nia Jax zaatakowała niechcący Shaynę, kiedy chciała przerwać pin. Tam potem Rhea powiedziała dobra, Nikki skacz na Nię, ja wykonam Riptide i w taki sposób face'owe zawodniczki wygrały. Ale Boże Święty, jak mnie denerwuje aktualny styl walki Nia Jax, w sensie denerwuje mnie bardziej niż zazwyczaj denerwował, czyli to już naprawdę jest taki wysoki, wysoki poziom. Jak tylko widzę Nia Jax na moim ekranie, to mówię sobie nie, nie chcę tego oglądać, po co ja to oglądam? Yy, ale chyba już ostatecznie rozłączyły się z Shayną Baszler, chociaż kto ich tam wie, dopóki nie powiedzą nam dosłownie, że jest to rozłam, to chyba nie możemy być w stu procentach pewni. No pamiętamy, jak tam Murphy się rozłączał od Rollinsa, to to trwało chyba z dwa miesiące. A teraz przechodzimy do celebracji zdobycia tytułów Raw Tag Team przez R K Bro. Można powiedzieć Festival of Friendship wersja V dwa. Na początku wszedł sam Riddle, który wziął mikrofon i powiedział, że mieli z Randym długą drogę, byli R K Bro, potem Randy odszedł, potem wykonał mu R K O, potem znowu byli razem, ale wszystko skończyło się dobrze i na SummerSlam zdobyli tytuły Raw Tag Team. Zapowiedział on swojego najlepszego bro, Randy'ego Ortona. Rozpoczęła się celebracja i na koniec okazało się, że Riddle ma dla Randy'ego prezent i okazała się nią być spersonalizowana hulajnoga właśnie dla Randy'ego. Piękne było to, że przez cały ten segment Randy nie wypowiedział ani jednego słowa, a i tak chyba zrobił najlepszą robotę i z Riddla, i z A J'a, i z Omosa, ponieważ tak potem wyszli A J i Omos. I A J powiedział, że no Riddle, ty dałeś prezent Ortonowi, jednak Orton nic nie dał tobie, ale spokojnie, ponieważ ja dam tobie prezent i będzie to taki wpierdziel, że w końcu dostaniemy rewanż na walkę o tytuły Raw Tag Team. W ogóle dziwne było to, że kiedy A J wchodził, tak wszedł, minęło pół minuty I dopiero potem wszedł Omos. Znaczy zazwyczaj tak jest, że Omos wchodzi jakiś czas po A J-u, ale to trwało tak długo i to tak naprawdę bardzo długo. I nie to, żebym, nie wiem, teraz zaczął jakieś domysły snuć, po prostu było to dziwne. Riddle oczywiście odpowiedział na wezwanie, powiedział, eee, może tydzień temu udało ci się mnie pokonać, jednak w tym tygodniu mam przy swoim boku Randy'ego Ortona i nic złego mi się nie wydarzy. I tak main event naprawdę porządna walka i nie mam się do czego przyczepić. Chyba lepsza walka niż w zeszłym tygodniu, mimo że już tydzień temu panowie dali dobre show, tak jednak w tym tygodniu było znakomicie i jeszcze ta końcówka, kiedy Omos no znowu zaczyna się wtrącać, w sensie on nawet nie musi się wtrącać, wystarczy, że jest przy ringu i to już wystarczająco dekoncentruje jego przeciwników, ale Randy Orton mówi dobra, muszę sobie z tym poradzić, bierze tą hulajnogę od Riddla i zaczyna nawalać nią Omosa. Wszystko to dekoncentruje A J'a, który dostaje Bro Derek i w taki sposób przegrywa z Riddlem. Pewnie to story zostanie pociągnięte do Extreme Rules i czy ja będę narzekać? W sumie nie, ponieważ no A J jest fajny, ma dobrą chemię z Riddlem i z Ortonem. Aktualnie na Raw jakichś tag teamów takich wiarygodnych do walki z R K Bro nie ma, więc chyba nie będę na nic narzekać i po prostu w taki sposób zakończę omawianie tejże tygodniówki. Trochę się na niej wydarzyło, dostaliśmy jakieś tam podstawowe podbudowy pod Extreme Rules. Mamy chyba jeszcze ponad miesiąc, albo coś około miesiąca do tej gali, więc mam nadzieję, że W W E coś tam sklei. Wiadomo, nie jest to pay-per-view jakieś bardzo ważne, ale zawsze fajnie widzieć kilka walk z trochę ekstremalniejszymi stypulacjami, dobrze podbudowane. To by było na tyle, mówi do was Lesiu z AttitudePolska. Przypominam o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i słyszymy się już w sobotę na omówieniu SmackDown. Chyba że coś nagram w tygodniu, ale nie planuję, także, także tego, także cześć.